Dzień dobry Państwu, kurde. Nie mogę się zebrać do nagrywania przez tego Master Trucka, kurde. No, ogólnie rzecz biorąc, ja już jestem w Niemczech razem z Markiem. Już jesteśmy po śniadanku i się zbieramy właśnie do tego, e, do Hamburga. A jesteśmy na setnym kilometrze. A, może bym kurde odpalił i może ten zrobił jakąś pracę, co? No, fajną czapeczkę sobie złapałem. Kupiłem se sobie. I ten, i jedenaście zero dwanaście. E, znaczy <laughs> jedenaście dwanaście. E, rozpocznij D jak dupa. Praca. Jedziemy z tym tematem. No. Ogólnie jak wiecie, jak widzicie, na pewno nie było żadnego nagrania z Master Trucka. Bo powiem szczerze, że złapałem taką ekipę, że to się nie dało. <laughs> Skupiłem się na ekipie, z którą byłem i serdecznie dziękuję, że byliście. Z Emilem Betką, z Tata Truckiem, znaczy Tata Truck Driver, Najebusem, e, Nextem. Kto tam jeszcze był? Kto tam jeszcze był, żeby nie porypał? Tomek? Tomeczek? No i oczywiście Robert. Bo w tym roku niestety byli wszyscy zgłoszeni. Tak wyszło, że część osób nie mogła przyjechać. Słabo. Więc zawsze jak mogę liczyć na Roberta, to przyjechał z dziewczyną do chałupy mojej. I co, Marku? Co?
Martyna pytała, na którym okienko zrobić. Napisałem jej, że ty zrobiłeś i że będziesz dzwonił niedługo do niej.
Okej. Okej, okej. No i <clears throat> i co? A, yy, przyjechał do chałupy, bo Marek zostawił u mnie kontener z tego względu. No patrzcie, no jaki gorącej wodzie kąpany, Boże. Chcesz chyba pokazać, co ty kurde wiesz.
No patrzcie, kurde, nawet nie poczekał, nie zapytał się, czy możemy jechać. Czy jesteś, kurde, gotowy? Czy, kurde, nie wiem, napiłeś się, pierdłeś, czy cokolwiek, no nie? Jest, kochany. Chłopie, ja mam piętnaście ton ładunku. Ty to chociaż masz tylko pięć. Oh, no i ogólnie rzecz biorąc, e, no, no to Robert przyjechał, bo Marek chciał z synem przyjechać, ale syn no niestety musiał, e, musiał e, wrócić e, do mamy. E, I dlatego tak to wyszło, że powiedział, e, tutaj ten, jak syn nie chce. Jeszcze wziął mamę do siebie, swoją mamę wziął, Marek, do siebie i po prostu e, musiał tak syna odwieźć, musiał matkę odwieźć i tak o. I powiedział, że nie, chętnie by chciał, ale mówi, że umówił się z synem, syn nie mógł, no to trudno. Eee, Łukasz, no to miał, ma te problemy. Gdzie ty kuźwa? Ma te problemy z wątrobą, więc powiedział, że co on będzie stać i patrzeć, jak my pijemy piwo i jemy kiełbaski, karkówki, wiecie, no on ma dietę taką, że, że musi uważać. No, no to powiedział, że to dla niego bez sensu. <laughs> Cóż. <clears throat> A też tak pojechał w trasę, że wrócił w sobotę, kurde, nie wiem, rano, południe, coś w tym stylu. A Dawid powiedział, że kurde, no musiałby tam przecież tego ogarnąć samochód, musiałby coś tam. On też nie wiedział do końca, czy, czy, czy będzie w domu, bo tam niby mieli jechać tam do dziewczyny, do Iławy. E, no, a w końcu nie pojechali i w końcu, kurde, tylko dwa auta zostały, no nie? Mój i Czarna Mamba. No jestem cały czas niepocieszony tego z tego faktu, że Master Truck niestety, ale znowu w tym roku, to już trzy lata, no nie, bo już od trzech lat jeżdżę. W pierwszym roku to praktycznie tylko byłem ja, w drugim roku już parę Fordów było. E, w tym gdzieś tak naliczyłem dziesięć aut, czy coś w tym stylu. Nie wiem, czy oni mają jakieś, kurde, nie wiem. Eee, że musi być ileś tych aut zgłoszonych, nie mam pojęcia, no wiecie, no to jest tak zdyskwalifikowana dla nich marka, że jakby w ogóle tej marki nie było, no nie. I w ogóle żadnej nagrody, no nie. No zaczęli najpierw od najlepszych, najładniejszych aut, no nie, danej marki. Oczywiście D A F, Iveco, Mercedes, kurde, Volvo, wszystko, no nie. A Forda nie było, no nie. Ja mówię, kurde, no, no to, to jest żal, żal.
Żal, naprawdę. Że tak postępują, no nie. Jeżeli jest jako ciężarówka, to powinni też mieć nagrodę dla Forda, no nie. Nawet jakby był jeden, no nie. No ale nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Będzie trzeba gdzieś petycję, <laughs> podanie, kurde, czy zażalenie pisać, kurde, cokolwiek, no nie. No przecież tak nie może być, że wiecie, no. Są zgłoszenia, wiedzą, że są Fordy, nawet podobnież byli, sprawdzali, ee, sprawdzali auta, żeby coś tam ocenić, to to, to tamto, ale oczywiście co? Najczęściej Re-, Repiński, ee, Paca i ktoś tam jeszcze, no nie? Jeżeli chodzi o nagrody, no nie? No, publiczność to też, tylko wybrała Raptusa, koniec. <laughs> No, impreza była fajna przednia, kurde, ale w sobotę to taka była patelnia, że to nie dało się wyjść. Jak ja wyszedłem po prostu na obchodne w ciągu, nie wiem, tam koło południa, to, to wróciłem taki zmęczony, taki no, no musiałem się schłodzić, przygrzany, masakra, no nie. To siedziałem tylko przy Emilu w ciężarówce, bo miał, miał plandekę, no nie, wziął cię na czapę i tak, kurde, i tak, no. Siedzieliśmy i sączyliśmy piwko, drineczki i takie różne sprawy, no nie, no. Osób to też mi się wydaje, że w tym roku było o wiele mniej, bo jak w piątek przyjechaliśmy, <clears throat> to tak siedzimy, kurde, martwe miasto, no nie, masakra. Bo to w sobotę trochę właśnie tego wszystkiego przyszło, no ale co z tego? Co z tego, jeżeli, kurde, Forda nie ma, no nie? Masakra. Parę osób przyszło, parę osób zdjęć porobiło. Fajnie, cieszę się z tego powodu. Um, no, no i w niedzielę wyjechałem po tego, po naczepę i tak w piątek, w poniedziałek yy, miałem na dziesiątą i tak dojechaliśmy tutaj i tak skoczyłem na piętnaście godzin. Eee, czwórka to ja cię pierdzielę, to jest masakra, co teraz się dzieje. Masakra. Korek piętnastokilometrowy z tego względu, że jakiś był wypadek. Eee, a potem to była jazda, kurde, no bez trzymanki. W sensie z trzymanką taką, że e, siedemdziesiąt pięć, osiemdziesiąt, osiem, pięć w porywach. Mówię, kurde, mój Jezu. No i pojechałem sobie przez Legnicę tam na tego, na Świebodzin. Z racji tego, że tak, e, Marek nie miał kluczyka do agregatu, to jest raz. Dwa, że jak pomyślałem, ile tej wiary jedzie, tego wszystkiego, to na Eurowagu to będzie masakra. Że to w ogóle bym wczoraj nie zatankował. Eee, no i co? No i tak kurde od granicy jedziemy razem, tak? Bo idealnie się złożyło, że ja dojechałem, to Marek kończył tankować. No i tutaj na osiem trzydzieści dojechaliśmy. Znaczy no ja dojechałem na osiem trzydzieści. No i co? No jedziemy rozładować ee, kontenerki, wariatki mm, na Eurokaju. Martyna coś tam mówiła, że jakimiś kabotażami będzie nas yy, rozpieszczać. Mm, właśnie zaraz do niej muszę zadzwonić, się zapytać co i jak, no nie. No. A na razie jedziemy na ten Ham- Hamburg.
I'm not a joyride, a hit and run. I thought I loved you and you thought I was fun. I'm moving on down, down the roadway. Watch me as I go, watch me as I go. Turn left both ways before you cross me, baby. 'Cause I don't break for boys. I'm moving on, hey, hey, hey. I'm moving on. Best be on my way, best of luck. I'm moving on, I'm moving on.
Ogólnie jestem przed magazynem jednym, e, gdzie mam załadować po odprawie celnej, znaczy po kontroli celnej, kontener do Oświęcima, Oświęcimia. Tutaj do W S G. Kiedyś ja tutaj bywał, jak jeszcze plandeką jeździł. O, plandeką. No to ja ładowałem jakieś tam te mm, tkaninę, nie tkaninę, jakieś tam wiecie, woreczki, nie woreczki. I teraz tak, no powiedział, że mam sobie gdzieś tutaj się zatrzymać. A, i mnie zawołają. O, o, tutaj jeszcze chyba nigdy nie ładowałem, no, Zollager. Czyli, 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 czyli miejsce uznaniowe przez Zola. Powiedzmy tak. Kurde, przyjechałeś tutaj, teraz biegniesz do biura, a ja jak pipa stoję, no. Jezu, kochany, Boże. Co myślałeś, że zabłyszczysz, że jesteś lepszy? Kurde, daj się spokój, kurde. Daj ta spokój, daj ta spokój, no. No, no. Czekajcie, tam jedzie jakiś, ciekawe, czy będzie pobierać. O, jakiegoś merska pobierać. No, do Oświęcimia i właśnie pytanie, czy tam jest wszystko, czy nie ma wszystkiego, no nie? Wszystkie kartony, czy nie kartony? Huk, tam, tam, Boże.
Niby mówi, że to co wypakowali, to wpakowali, bo Martyna pytała się, czy mógłbym tak się zapytać ich, czy wszystko co było wypakowane jest wpakowane. No, ciekawe co? <laughs> No, ciekawe. Mm. No i co? No ja to ładuję. Marek chciał e, skarbimierz, bo tam jeszcze Martyna chciała mu dać jakiś kabotaż. No ale niestety na razie ni widu, ni słychu, jeżeli chodzi o kabotaże. I, i to jest dopiero na czwartek, a dzisiaj mamy wtorek. Na szóstą rano czwartek, więc on powiedział, że może jechać. Nie chce tam powiedzmy, że tak powiedzmy, bawić się w te takie, no, pojechać, rozładować, a może kiedy załadować, wiecie. Takie seno, nie? No i, i, i zobaczymy, zobaczymy. No woli pojechać, wiedzieć co i jak, wrócić do Hamburga. No ja też będę musiał z tym jakoś wrócić, tym Merskiem, bo niestety Merska, znaczy wiem gdzie zadzwonić, co i jak, no nie, ale to jest Poznań. Żeby można było zrzucić ee, Merska, to każdą ilość potem już biorą. Nieważne co, nieważne jak. Mm, tylko żeby był cały. O. Wiem, że tak jeszcze do tej po... Nie, no to kiedy ja to dzwoniłem kiedyś, kurde, trzy lata temu, to tam wiem, że tak brali. Ale czy teraz? No wystarczy tylko uruchomić kontakt, no nie? I się dowiedzieć, co i jak. No ale wiecie, no kurde, z, z Oświęcimia do Poznania jechać, żeby zrzucić kontener i coś, coś myśleć dalej, to tak trochę bez sensu, no nie? Więc zobaczymy, co Martynka mi tu wymyśli, no nie? No, sam jestem ciekaw. <laughs> No, dobra, kurde, człowieku, człowieku, no Boże. Brakowało minutki, żebym się przed niego wpakował, no nie? I już bym był gotowy, zarobiony, kurde, tylko teraz jechać, no nie? Jest pytanie, na kiedy jest ten Oświęcim? Czy na jutro, czy co? A jest godzina czternasta czterdzieści. No to dziś tak na taką godzinę będę tam. Jak się uda. Jak się uda, uda, uda. No dobra. Czekamy na rozwój sytuacji. Kiedy ten odjedzie, kiedy mnie załadują, no. Kiedy Marka załadują, bo, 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 bo na C M R-a chyba idzie, czy na H C S-a, kurde. Dobra, mniejsza z tym. Tam jeszcze czekamy na za Hapaga, żeby mogli tam zwolnić ten kontener, to tam na tym depocie i o. Więc tyle w temacie, no nie? Nie, chyba na pewno C M R. Na dziewięćdziesiąt dziewięć procent C M R. No. No to czekamy.
No i załadowany. Elegancko. Teraz tylko czekać na Mareczka. A, mi się coś tutaj rozkręciło. Tak jak patrzyłem, to zaraz... O, właśnie, Mareczek jest.
Czy to pan zapuszkowany?
<laughs> Czy to pan zapuszkowany? Tak. Tak, nie inaczej. Pan zapuszkowany, no. Poczekał, poczekał. Kurde, ciężar jest, bo trzy ośki w dole. Ech. No znowu ciężary, znowu ciężary. E, tam, kurde. Nie ma tych lekkich kontenerów. W sensie na pusto. No ale no cóż. Nie było robótki naszej tak za bardzo, czy dużo. No ale miejmy nadzieję, że to się niedługo poprawi, no nie? Ale dobre, że cokolwiek jest, co nie? Też tak uważam. Żeby tylko kilometry się kręciły, a z kilometra są płacone, więc im więcej kilometrów, tym lepiej. No, tylko kurde. Może lepiej by było, jakbym ja pierwszy jechał, Marku. Tak zauważyłem, że dobrze odchodzi, zwalnia trochę i znowu odchodzi, no nie? No niestety, no, różnica między nami to jest sześćdziesiąt tysięcy, więc niestety, niestety, niestety. Nic na to nie poradzimy, no. Chyba że przestawić tacho. <laughs> Legalizację. Nie, nie, nie. Śmieję się, śmieję się. Jemu też się zedrą i też będzie wolniej jechał. <laughs> No, ale mniejsza z tym. Mniejsza o większość. Najważniejsze, że pędzimy. Gdzieś w Polsce będziemy pauzę kręcić na pewno. Jeszcze nie mam informacji, na kiedy mam ten kontener mój, no nie. Mm, no. Nie wiem, nie wiem. Naprawdę nie wiem. Chociaż już do Martyny pisałem i na razie póki co Martyna nie odpisała, może się dowiaduje cały czas na kiedy, co i jak. Huk wie. Huk wie. Dobra, no to pędzimy, pędzimy.